Dzień dobry widzowie, dzisiaj jesteśmy na. Znaczy dzisiaj jeszcze nagrywałem o ale jesteśmy na wiechu, czy jakoś tak. To był podobno punkt widokowy, ale nam zarósł. I nie ma żadnego oznaczenia. Jak ktoś coś wyrył. W 2002. Jesteśmy, to jesteśmy. Wiecha, to wiecha. Nie wiem, dlaczego ją tak nazwali. Tato, pomagaj. Mi... Miłego oglądania mojego kanału.